22 małżeńskie pary przybyły do kieleckiego ratusza, by z rąk prezydenta miasta Wojciecha Lubawskiego odebrać medale za długoletnie pożycie małżeńskie. Odznaczenia te przyznał prezydent Rzeczpospolitej Polskiej na wniosek wojewody świętokrzyskiego. Dla wielu jubilatów ta uroczystość to wielkie przeżycie i zarazem okazja, by wspomnieć czasy młodości. Część z nich chce wrócić pamięcią do wydarzeń sprzed lat, dzięki którym poznali się. Ich miłą konsekwencją jest 50 i więcej lat przeżytych we wspólnocie małżeńskiej, tak jak na przykład państwo Wilhelmina i Zbigniew Palczarscy.
Spotkaliśmy się w czasach studenckich w Mielnie, a studiowaliśmy w Łodzi. Zarówno mąż, jak i ja. W Łodzi się nie poznaliśmy, tylko w Mielnie właśnie. Na zabawie.
Żona skończyła uniwerek, ja skończyłem Politechnikę. No i tak jakoś było.
I od tego momentu, od drugiego roku studiów się znamy. Także ponad 50 lat.
Okazuje się, że przepis na długoletnie pożycie małżeńskie jest banalnie prosty, tak jak w przypadku Marianny i Ferdynanda Czechów.
To jest prosta sprawa. Zakochać się, kochać się zawsze, połączyć się obrączkami i ślubem, ślubami, a potem dużo wyrozumiałości, dużo cierpliwości, tolerancji, takie proste.
Tak, żeby nie było cichych dni, u nas dużo nie było.
Nie, niewiele.
Także uważam, że tak powinno być.
<laughs> Ale zawsze coś tam jest.
Przykład dawaliśmy dobry dzieciom, dwóch synów mamy, całą rodzinkę, wnuczków, także
No, teraz wnuki.
jesteśmy zadowoleni my. Uważam, że żeśmy dobry przykład dali jako rodzice.
Szczęśliwi, żeśmy doczekali.
Jubilatom serdeczne życzenia złożył prezydent Wojciech Lubawski.
Dziękuję za to, że jesteście, bo chcąc budować społeczność szczęśliwą, nie wyobrażam sobie takiego działania bez rodziny. A rodzina jest fundamentem, a wzorem dla młodych może być tylko przykład z życia. Nie da się tego zobaczyć w serialu, nie da się tego przeczytać. I wy jesteście tym przykładem. Bez tego przykładu trudno by było naprawdę budować dobre, szczęśliwe społeczeństwo. Dlatego wasza rola w tym społeczeństwie jest nie do przecenienia. Gratuluję wam tego partnerstwa i tego, że jesteście razem. Jest 50 lat za wami, a wy macie wymalowane na twarzach radość, że przetrzymaliście te 50 lat i macie nadzieję na wiele lat jeszcze przed wami, czego wam z całego serca życzę. Wszystkiego dobrego.
Uroczystość jubileuszy małżeńskich zakończyło gromkie 100 lat.